Cześć Wam, dzień dobry. Ja właśnie jadę do biura na spotkanie organizacyjne. Dzisiaj będzie się dużo działo. Dzisiaj też idę z chmurką do weterynarza. Zobaczymy, bo musimy wyrobić jej paszport. Jeżeli macie więcej informacji na temat paszportu psa, co zrobić, jak wyrobić, ile się czeka i tak dalej, i tak dalej, to dajcie mi tutaj info, bo na pewno się przyda. Ja życzę Wam miłego, miłego, miłego dnia i dużo energii dzisiaj w tą brzydką pogodę, bo znowu pada śnieg. Buziaki. Dzisiaj jest jeszcze ten moment, w którym zaglądam do swojej szuflady i wyciągam chipsy. <laughs> Ale już od przyszłego tygodnia poważnie wbijam z dietą, poważnie wbijam z treningami i też przychodzę tutaj do Was z pytankiem, ponieważ szukam trenera personalnego. Także jeżeli jesteście trenerem personalnym, na przykład, nie wiem, nie macie teraz pracy, nie wiem, przez COVID albo przez inne, przez inną przyczynę, to dawajcie znać, bo ja chętnie właśnie zacznę ćwiczyć regularnie z trenerem personalnym, bo inaczej się nigdy nie zmotywuję. Także tutaj podsyłajcie mi nazwy albo piszcie do mnie direct messages. Dzisiaj będę czytała wszystko. Dobra, jaki wielki pies, co? Grzecznie. Chmura tylko na chwilę wyszła do weterynarza. Wróciła do zabawy. <laughs> Co? Jak się przeturlikał.